That hurts me just looking at
Boli od samego patrzenia.
it. Yo, Frankie!
Ziemia do Frankiego.
Frank, this is ground control.
Odbiór.
Copy? It's time to get ready.
Czas się zbierać.
Hey, you know, you better stop doing that stuff.
Lepiej z tym skończ, bo nie doczekasz się dzieci.
You might not have kids one of these days. Victor's downstairs.
Wiktor czeka.
Kumite Express leaves in 5 minutes.
Ekspres Kumite odjeżdża za 5 minut.
Are you ready?
Gotów?
I'm ready.
Tak.
You can almost smell the adrenaline in this place, can't you?
Adrenalina aż buzuje.
They are gonna love me over here.
Lubią mnie.
But they really love Asian because we are good looking.
Lubią Azjatów, bo jesteśmy przystojni.
Welcome, warriors of the world.
Witajcie, wojownicy.
Today, you become part of a tradition that began hundreds of years ago.
Dzisiaj staniecie się częścią wielusetletniej tradycji.
The Kumite was first used by the Korukai, Black Dragon Society, to measure fighting skills and spirit of its members.
Kumite zapoczątkowało Kokoryukai, Związek Czarnego Smoka, by sprawdzać umiejętności i ducha walki swych członków.
Every 5 years, the best fighters in its ranks would face each other full contact, with one winner emerging as the superior warrior, the champion.
Co 5 lat najlepsi zawodnicy świata stają do pełnokontaktowego turnieju, który wyłania mistrza.
The Kokuryukai has been joined by the International Fighting Arts Association as co-sponsor for this event and as the guardians of our rich and powerful heritage.
Kokuryukai sponsoruje Międzynarodowa Federacja Sztuk Walki, która pilnuje przestrzegania zasad i dba o zachowanie ducha tradycji.
After 3 days, one fighter will prove himself to be the best.
Po 3 dniach turnieju poznamy mistrza. Niech zwycięża najlepszy.
May the mightiest warrior prevail.